Damian, przed nami pojedynek ze Śląskiem Wrocław, mecz w legendarnej hali stulecia, spotkanie taki klasyk ligi, który elektryzuje kibiców.
Znaczy, no na pewno, no dla nas to jest kolejny bardzo ważny mecz w tym sezonie i mam nadzieję, że zagramy naprawdę dobrze i uda nam się wygrać. No i też mamy nadzieję, że na trybunach będzie fajna atmosfera, bo przy takiej atmosferze bardzo dużo lepiej się gra.
To mecz świąteczny, na pewno będzie gorąco, a jak mijają przygotowania do tego spotkania, bo ja dzisiaj byłem na treningu i widać, że ta intensywność no bardzo, bardzo, bardzo fajna.
Przygotowujemy się dość mocno na podzespół Śląska, tak, ale też z drugiej strony nie do końca wiemy, jak będzie ich taktyka wyglądała, bo niedawno zmienili trenera, także tak naprawdę w tym tygodniu u nich mogło się wszystko zmienić, ale bardziej skupiamy się na indywidualnych umiejętnościach danego zawodnika i mam nadzieję, że to przyniesie efekt tego, że no, przede wszystkim wygramy, bo tego nam najbardziej potrzeba.
Śląsk Wrocław nie posiada klasycznego rozgrywającego, gdzieś ten atak, mocna obrona na piłce będzie kluczowa? Może być?
Tak, no na pewno będziemy chcieli na pewno wywrzeć większą presję na zawodnikach z piłką, to co miało miejsce nawet w ostatnim meczu z Arką, gdzie można powiedzieć, że prawie wyłączyliśmy i Nenadicia, i Łukasza Kolendę z gry z tego, co lubią, dlatego no teraz też będziemy chcieli tak samo grać agresywnie i mam nadzieję, że to przyniesie korzyść, tak jak to przyniosło ostatni mecz.
Oby tak było, oby ten lany poniedziałek był dla nas szczęśliwy.
Dziękuję bardzo.
Wojtek, za tobą powrót do Ekstraklasy. Jak ty oceniasz te pierwsze spotkania na tym najwyższym poziomie w swoim wykonaniu?
To znaczy na pewno ogromny przeskok, ponieważ wiadomo, że różnica między pierwszą ligą a ekstraklasą jest kolosalna, także parę dni potrzebowałem na adaptację, ale wydaje mi się, że jestem już prawie 2 tygodnie w zespole, więc wydaje mi się, że wszystkie aspekty zarówno defensywne, jak i ofensywne rozumiem w 100% i czuję się coraz bardziej swobodnie zarówno na boisku podczas meczów, jak i na treningach.
Ta swoboda na pewno jest potrzebna, tym bardziej teraz wyjazd do Wrocławia. Co wiecie o przeciwniku, na co trenerzy was uczulają, na co trzeba szczególnie zwrócić uwagę?
To znaczy na pewno to jest zespół w trakcie przebudowy, ponieważ borykają się ze swoimi problemami. Na tą chwilę nie mają zawodnika na pozycji rozgrywającego, ponieważ ci zawodnicy są kontuzjowani, także na pewno jest to jakiś problem. Do tego świeża zmiana trenera. Z jednej strony na pewno doda im to dużego impulsu, bo wiemy, że każda zmiana trenera, te pierwsze mecze to jest duży zastrzyk energii, także drużyna na pewno niebezpieczna, szczególnie że grają u siebie i to do tego na wyjątkowej hali, hali stulecia, także wydaje mi się, że to na pewno dużo, dużo im to da i dużo dodatkowej energii im to też przyniesie.
Ale my nie patrzymy na nich, musimy patrzeć na swoją grę przede wszystkim. Jak według ciebie przebiegają przygotowania do tego spotkania?
Na pewno dużą, dużą ulgę odnieśliśmy po ostatnim zwycięstwie domowym z Gdynią, bo wiadomo, to zwycięstwo było bardzo potrzebne, dało nam to taki oddech. Teraz widać, że wrócili wszyscy zawodnicy kontuzjowani, więc ta rywalizacja na treningach stoi na bardzo wysokim poziomie. Wydaje mi się, że to zmierza w bardzo, bardzo dobrym kierunku, ponieważ mimo tych dwóch zmian, czyli dojście Anthony'ego i dojście mnie, wydaje mi się, że wkomponowaliśmy się w zespół bardzo fajnie i mamy dużo świetnych zawodników i zarówno ta rywalizacja na boisku, jak i fajna atmosfera w szatni sprawia, że uważam, że to będzie szło tylko w dobrą stronę.
Wspomniałeś, że czeka nas pojedynek w legendarnej hali Stulecia. Czy ty masz jakieś wspomnienia z tą halą? Grałeś tam, występowałeś? Jak to wspominasz?
Nie, nie, ja nigdy nie grałem na tej hali. Jedyne wspomnienia mam takie, że byłem tam dawno temu na Eurobaskecie. Także jako widz oczywiście.
2009 rok chyba.
Tak. Także można powiedzieć, że byłem trochę mniejszym chłopcem. Więc to były moje jedyne wspomnienia, ale na pewno to będzie niezapomniane przeżycie zagrać na takiej hali, a szczególnie można powiedzieć, że to swojego rodzaju derby i wiem, że historia się ciągnie za dwoma zespołami ogromna i wydaje mi się, że to będzie świetne widowisko zarówno na parkiecie, jak i poza nim, i rywalizacja dwóch świetnych fan klubów.
Oby ta rywalizacja była dla nas szczęśliwa. Wojtek, życzę ci powodzenia i bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Andrzej, już świąteczny poniedziałek, pojedynek ze Śląskiem Wrocław, taki ligowy klasyk. Jakbyś mógł nam przybliżyć przeciwnika?
Na pewno Śląsk miał sporo zmian w tym sezonie, zarówno jeśli chodzi o zawodników, jak i o trenerów. Ciężko teraz określić ich styl, ponieważ z nowym trenerem zagrali dopiero jedno spotkanie, ale po tym jednym spotkaniu widzimy, że trener chciał wprowadzić swoją filozofię, praktycznie nic nie zostawiając po poprzednikach. Także przygotowujemy się do tego spotkania pod kątem drużyny, ale też pod kątem indywidualnym, bo tu wiemy, jakie umiejętności, co jest mocną stroną danych zawodników, tego już się nie da zmienić.
Taka analogia do zeszłego roku, bo trener Rajkowicz też chyba tak jakoś przychodził, jak my graliśmy tam mecz w hali ludowej.
W podobnym momencie, ale wtedy chyba więcej spotkań zagrali na pewno więcej spotkań zagrali przed meczem z nami.
Andrzej, dzisiaj tak obserwowałem trening, było widać tam intensywność, jak ten tydzień przebiegał, jesteś zadowolony?
Tak, jesteśmy na razie w trakcie przygotowań, bo rozmawiamy w piątek, także do meczu jeszcze jest kilka dni. Podzieliliśmy go na dwa etapy. Pierwszy etap to był praca nad naszymi, można powiedzieć, elementami. Cały czas jest nad naszymi elementami, ale głównie nad naszymi elementami. Dopiero druga część tygodnia poświęcona stricte pod zespół z Wrocławia.
Co będzie kluczowe, żeby odnieść zwycięstwo? Mocna, intensywna obrona, bo wiemy, że zespół z Wrocławia nie ma typowego rozgrywającego.
My wiemy, co będzie kluczowe. Postawiliśmy sobie kilka kluczy do wygrania tego spotkania. Wolałbym ich teraz nie zdradzać. Musimy zagrać dobrą koszykówkę, Trochę odniesieniem do tych występów może być ostatnie spotkanie, także patrzmy na siebie, wiemy, gdzie są słabsze strony ze Śląska i będziemy starali się to wykorzystać.
Spotkanie w hali Stulecia. Z tego co kojarzę, jeszcze tam nie wygraliśmy. Czy w poniedziałek będzie inaczej?
Chcielibyśmy, słyszałem właśnie, że nigdy Stalówka nie wygrała w legendarnej hali, także chcielibyśmy tam pierwszy raz zwyciężyć.
Oby ten lany poniedziałek był dla nas, dla was szczęśliwy i dla kibiców.
Zrobimy wszystko, aby te święta po prostu były, ten ostatni dzień świąt, poniedziałek wielkanocny, lany poniedziałek był jak najlepszy dla kibiców i dla nas, także liczymy na wsparcie kibiców, które na pewno będzie, a my zrobimy wszystko na parkiecie, aby zwyciężyć w ten świąteczny poniedziałek.
Tego życzę, dziękuję.
Dziękuję.